Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy bułki drożdżowe długie. Skoro drożdżowe, więc na początek musimy zrobić zaczyn, a żeby go zrobić, potrzebujemy 20 g drożdży świeżych, 250 ml ciepłej wody, 2 łyżek mąki pszennej oraz jednej łyżeczki cukru. Do miski wkruszamy sobie 20 g drożdży świeżych. Dosypujemy jedną łyżeczkę cukru, dodajemy 2 łyżki mąki pszennej. Wszystko zalewamy 250 ml ciepłej wody i mieszamy, żeby wszystko się połączyło, rozpuściło. A wtedy miseczkę przykrywamy folią spożywczą albo ściereczką jakąś bawełnianą i zostawiamy na 15 minut, żeby drożdże zaczęły pracować. A teraz już konkretnie ciasto. Żeby zrobić bułki, potrzebujemy około 500 g mąki pszennej, jedno jajko, 2 łyżek oleju rzepakowego i jednej łyżeczki soli. A dodatkowo do bułek potrzebujemy 4 łyżki mleka i jedną łyżeczkę cukru. Minęło 15 minut. Zaczyn pięknie pracuje, więc odkrywamy miskę. Dosypujemy około 500 g mąki pszennej, ale nie wszystko naraz. Tak troszkę więcej niż połowę, a później będziemy dosypywać. Dodajemy jedno jajko, jedną łyżeczkę soli, dolewamy 2 łyżki oleju rzepakowego i wszystko mieszamy. Na razie łyżką, łącząc składniki. W trakcie mieszania dodajemy sobie znowu trochę mąki. Znowu mieszamy. Konsystencja ciasta już się bardzo zmieniła.
Odkładamy łyżkę i już zaczynamy wyrabiać ciasto ręcznie. Następnie, używając mąki, podsypujemy sobie stolnicę, przerzucamy ciasto na stolnicę i wyrabiamy 10-15 minut spokojnie. Jeżeli ciasto w trakcie wyrabiania klei się do rąk czy do stolnicy, podsypujmy sobie. W trakcie wyrabiania ciasto będzie się coraz mniej kleiło i coraz bardziej plastyczne się stawało. Na koniec formujemy kulkę. Jak Państwo widzą, efekt przed wyrabianiem i po wyrabianiu. Mąka, którą obsypujemy miskę. Do środka wkładamy uformowaną kulkę. Jeszcze trochę boki pod spód zawijmy, ładnie uformujmy. I znowu miskę przykrywamy folią spożywczą albo ściereczką bawełnianą. I zostawiamy ciasto na godzinę, żeby wyrosło. Jak minie godzina, ciasto już pięknie wyrosło. Musimy je jeszcze odgazować, czyli tak minutkę powyrabiać, żeby pozbyć się nadmiaru gazów. Po odgazowaniu dzielimy ciasto na pół. Będziemy formować dwie bułki. No i zagniatając formujemy podłużne kształty. Ciasto rolujemy w wałek. Lekko je spłaszczamy. To ciasto ma długość około 26 cm, czyli mniej więcej musi zmieścić się w blaszce z zapasem przestrzeni, żeby mogły bułki jeszcze urosnąć. Boki zawijamy do środka i sklejamy.
Jedna bułka przygotowana, druga bułka przygotowana. Wobec tego blaszka z piekarnika wyłożona papierem do pieczenia. Przekładamy bułki spojeniem do dołu. Lekko płaszczamy i blaszkę przykrywamy ściereczką bawełnianą i zostawiamy do podwojenia objętości, to tak na 15-30 minut. W międzyczasie, jak ciasto podwaja objętość, przygotowujemy sobie takie smarowidło do posmarowania bułek przed pieczeniem, czyli 4 łyżki mleka łączymy z jedną łyżeczką cukru. Domieszamy do rozpuszczenia się cukru. I u nas 20 minut zajęło podwojenie objętości bułkom. Zdejmujemy ściereczkę i bardzo ostrym nożem nacinamy bułki w poprzek, ale nie prosto, tylko po skosie. Nie jakoś głęboko, tak tylko z wierzchu nacinamy i smarowidłem przygotowanym odrobinkę wcześniej smarujemy w tym momencie bułki. Blaszkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół pieczemy około 20 minut. Bułki się pięknie upiekły, jak Państwo widzą. Nie są może idealnie proste, ale są na pewno domowe, przepyszne. Bułki studzimy na kratce. A po wystudzeniu, proszę Państwa, rozeszły się momentalnie. Dzieci chwyciły do kanapek i zostało tylko wspomnienie. Z takimi pięknie wypieczonymi bułkami żegnam się z Państwem. Zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.